Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Wczoraj nagrałam dla Was filmik o wielkich wyprzedażach um, w sklepach. Ja akurat załapałam się i skorzystałam z wyprzedaży w H M-ie. Jeżeli nie widzieliście tego filmiku, podam Wam link w boksie na dole. A teraz pokażę Wam, co, jakie świetne, naprawdę świetne zakupy zrobiłam w Sephorze, też na wyprzedaży. Jeżeli często nie odwiedzacie strony Sephory, możecie o tym oczywiście nie wiedzieć, bo ja też przypadkiem weszłam, przypadkiem się dowiedziałam o tych wszystkich wyprzedażach. Dlatego też Wam dam link na dole i dam Wam linki do wszystkich, do prawie wszystkich promocji, które tam są wymienione na ich stronie, żebyście mogli zobaczyć, czy coś Was interesuje. I przede wszystkim, jeżeli zobaczycie, że coś was, coś Wam się przyda i cena będzie odpowiednia, to biegnijcie naprawdę, bo to, co się dzieje w Sephorze od kilku dni, te tłumy, jak nigdy, jak zazwyczaj nie ma nikogo, to po prostu od kilku dni tam są, tam się dzieje po prostu masakra. Zacznę od kosmetyków kolorowych, które tam kupiłam. Dwa, trzy dni temu pierwszy raz tam poszłam i zobaczyłam takie dwie bardzo, bardzo ładne kredki w ciekawych kolorach. Są to Sephora Eye, Eyes Pencil. Nie mają one jakiejś, jakiejś innej nazwy, ale to podejrzewam, to są te zwykłe kredki z serii Jumbo. I tak, ja mam kredkę w kolorze pięćset dwa, jest to taki kolor szampana. I w kolorze pięćset trzy jest to taki jasny fiolet. I ja te kredki właśnie kupiłam trzy dni temu. Nigdy tych kredek nie miałam, więc nie chciałam ich kupować więcej, choć kolory niektóre były naprawdę przepiękne, ale stwierdziłam, że jeżeli te kredki okażą się słabo, no to po co mam je kupować? Tutaj jest pięćset dwa, a ta, ta bardziej fioletowa to jest pięćset trzy. I każda z tych kredek kosztowała po, po przecenie dziewięć złotych za sztukę. I powiem Wam tak, dwa dni temu zrobiłam pierwszy raz tymi kredkami makijaż i makijaż wykonałam bardzo prosty, zero cieni, tylko po prostu na górną e, linię rzęs nałożyłam właśnie tą fioletową kredkę, a tą taką złoto-beżową, mieniącą się na dolną linię rzęs i mówię, zobaczymy, jak się utrzyma. Nie utrwalałam żadnym cieniem ani nic. I powiem Wam, że cały dzień się nie utrzymało, szczególnie tutaj w kąciku, ale przez, yy, znaczy cały dzień, wiecie, ja robiłam makijaż wcześnie rano, a zmywałam go dopiero w nocy, więc to jest niemożliwe, żeby przez prawie dwadzieścia maki-, dwadzieścia godzin utrzymał się makijaż, ale dziesięć dwanaście godzin naprawdę intensywne, mm, intensywne było napigmentowanie i naprawdę wyglądały dobrze. Także stwierdziłam, że mm, okej, te dwa kolory się sprawdziły, pójdę następnego dnia zakupić jakieś jeszcze. I właśnie dwa dni temu, jak poszłam do Sephory, kupiła, dokupiłam dwa inne kolory. Też każda oczywiście za dziewięć złotych. Jest to taka zieleń i taki ostrzejszy fiolet. Najpierw pokażę Wam ten fiolet. Jak widzicie, miałam go w, we wczorajszym filmiku yy, na oczach, ale nie wiem, czy by to po prostu było widać. Tutaj jest ten fiolecik, jest to kolorek pięćset cztery.
E, I druga kredka, jaką kupiłam, czyli w sumie razem czwarta już, jest to taka zieleń i kolorek pięćset dziesięć. Naprawdę, kredki um, są bardzo miękkie, w ogóle nie rysują oka, lekko sobie tylko przytrzymamy oczko, rysujemy raz, dwa kredkę i po prostu super się trzymają. I właśnie e, wczoraj miałam tą kredkę w filmiku e, połączoną z jeszcze inną kredką, która już niestety nie była w promocji, ale z racji tego, że ja miałam kupon na dziesięć procent, to stwierdziłam, że, że wiecie, że ta kredka i tak mi się przyda. Jest to Sephora Jumbo Liner i to jest kredka, która ma się utrzymywać bez zmieniania swojego stanu przez dwanaście godzin i jest ona wodoodporna i faktycznie w ogóle się nie zmywa. Także wczoraj miałam tą i taką oto złotą, którą też Wam pokażę. Ta kredka niestety nie ma numerka, ale jest w tej... A nie, przepraszam, jest zero osiem Gold. I to jest z tej najnowszej wodoodpornej kolekcji i kosztowała przed promocją trzydzieści dziewięć złotych, ale jest naprawdę tego warta. Także teraz mój makijaż opiera się głównie na takich kolorowych kredkach. E, dzisiaj mam tą zieloną, na gór-, nie wiem, czy to zobaczycie, ale dzisiaj na górnej powiece mam tą zieloną i właśnie tą złotą. I bardzo, bardzo ładnie to wszystko wygląda, naprawdę jestem z tego bardzo, bardzo zadowolona. E, oprócz tego z kosmetyków kolorowych są przecenione ce-, cienie Sephory, pojedyncze, podwójne, e, takie naklejki, e, właśnie zamiast cieni, ale to w ogóle jakiś kosmos dla mnie. I naprawdę wiele, wiele produktów, yy, lakiery, kredki, eyelinery, naprawdę każda z Was yy, coś na pewno dla siebie znajdzie. I ja jeszcze postanowiłam skorzystać z takiej oferty yy, na płyn do demakijażu Eye Makeup Remover, to jest ten yy, dwu, dwufazowy płyn do demakijażu z Sephora. Tak wygląda, jest malutki, ma pięćdziesiąt mililitrów, ale właśnie na wyjazdy, jak taki jadę na trzy, cztery, pięć dni, no to nie chcę brać, wiecie, dużego płynu, tylko zawsze wolę brać coś mniejszego. Jest to pięćdziesiąt mililitrów i w promocji on kosztował siedem złotych i u mnie się sprawdza bardzo dobrze, jestem z niego zadowolona. No i z kosmetyków, w sensie z kosmetyków kolorowych kupiłam te pięć kredek. No i teraz już przejdź, przechodzimy do pielęgnacji, więc pierwsza rzecz z pielęgnacji to był właśnie ten dwufazowy płyn do demakijażu. I nie wiem, czy pamiętacie, ale ja ostatnio testowałam bardzo dużo kremów do twarzy. Testowałam świetny krem z Chanel, z Diora, Clinique, próbowałam też takich marek drogeryjnych, aptecznych, spróbek oczywiście. I moja cera naprawdę źle to, na to zareagowała. Miałam pryszcza, co stwierdzicie, o Boże, miałaś pryszcza, ale u mnie pryszcz to jest naprawdę wow i to znaczy, że jakiś krem mi totalnie, totalnie nie służył. I podejrzewam, że przez to, że codziennie zmieniałam ten krem, codziennie się smarowałam czymś innym, to po prostu one na mnie źle zadziałały. I ym, szukałam jakiegoś ym, czegoś do demakijażu, bo Bioderma na razie nie jest na promocji, więc nie kupię, ym, bo jest po prostu za droga. Szukałam y, jakiegoś olejku albo chusteczek do demakijażu. Oprócz tego y, już chyba Półtora miesiąca temu skończył mi się krem pod oczy, a ja nie mogę nie używać kremu pod oczy, bo mam bardzo wrażliwe okolice pod oczami i muszę coś używać. No i oczywiście nie miałam kremu na dzień. I chciałam coś, co by mnie nie zapychało, ale jak stwierdziłam, że mm, kupię sobie całą serię apteczną albo całą serię na przykład z Chanel, bo też mają świetne produkty, no to, no to jednak przekracza to obecnie moje możliwości, no bo zbieram na zakupy w Paryżu, za dwa miesiące jadę do Paryża i po prostu nie chcę teraz wydawać, wiecie, kasy na jakieś pierdoły. I chodziłam sobie tak po Sephorze i tak oglądałam różne rzeczy i nagle patrzę, jest, są, jest ta firma Yes to, Yes to, jest tam Yes to Carrots, Yes to Cucumbers i właśnie ja zobaczyłam taki zestaw, on był w takim dużym opakowaniu, ale to opakowanie już wyrzuciłam, naprawdę takim sporym, z taką y, rączunią, to w ogóle jak taka teczka dla przedszkolaka to <laughs> wyglądało, strasznie mi się chciało śmiać, jak to zaczęłam. Y, no i właśnie co wchodziło w skład tego zestawu? Y, trzydzieści chusteczek do demakijażu i mówię przez cały czas tutaj o serii Yes to Cucumbers. I są to y, rozświetlające i łagodzące chusteczki do demakijażu, których jeszcze nie używam, więc niestety nic Wam o nim nie powiem. Ale one same, same te chusteczki bez promocji kosztują trzydzieści dziewięć złotych. Do tego były dwa kremy, które idealnie wpasowują się w moje potrzeby, bo jest to właśnie krem na dzień i krem na dzień do twarzy i krem na dzień pod oczy. I teraz powiem Wam tak o pojemnościach. Tutaj jest pięćdziesiąt mililitrów w kremie do twarzy, więc standardowo, ale w tym żelu pod oczy jest aż trzydzieści mililitrów, czyli naprawdę jest to ogromna, ogromna pojemność. Pokażę Wam może na drugiej ręce tutaj konsystencję kremu. Ona jest taka dosyć gęsta, ale bardzo ładnie się wchłania. W ogóle myślałam, że będzie pachnieć e, ogórkami, ale no, no nie hak, nie srak, to ogórki nie są. Ale ten już żel pod oczy, bo to jest żel, już bardzo fajnie, fajnie, bardzo fajnie pachnie, tak delikatnie, szybko się wchłania, bardzo ładnie nawilża. Ja, wiecie, stwierdziłam, że nie wiem, czy wezmę ten zestaw, dlatego, dlatego, że zazwyczaj żel, krem, znaczy nie krem, tylko właśnie żel pod oczy nie potrafi dostatecznie nawilżyć mojej skóry. Ale jak użyłam tych kremów pierwszy raz, to ja, ja po prostu byłam w szoku. Naprawdę świetnie, świetnie nawilżają buźkę. Ja jestem z tego zestawu bardzo zadowolona. Widziałam ten zestaw bez promocji i on kosztował sto trzydzieści dziewięć złotych i tak się nad nim zastanawiałam, bo mówię, jak właśnie zastanawiałam się nad tym zestawem, jak były dni V I P, bo wtedy miałabym dwadzieścia procent taniej. Ale jak zobaczyłam ten zestaw za sześćdziesiąt dziewięć złotych, to stwierdziłam, że idealny to jest deal, bo same chusteczki kosztują trzydzieści dziewięć, ten krem kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć, a ten kosztuje bodajże, o ile się nie mylę, pięćdziesiąt dziewięć, więc naprawdę świetna okazja i akurat wzięłam trzy produkty, które bardzo, bardzo mi się przydadzą. Jak Wam mówiłam, tych chusteczek jeszcze nie testowałam, ale na pewno teraz jeszcze mi zostało pół opakowania takich chusteczek do demakijażu z Nivea. Także jak je skończę, to zacznę na pewno te używać. Co do tych kremu i do żelu, jestem na razie bardzo zadowolona, ale nie chcę Wam jakiejś teraz recenzji robić. Na pewno zrobię recenzję o naturalnych produktach i produktach ekologicznych, bo testuję teraz kilka takich produktów, ale jak na razie jestem bardzo, bardzo zadowolona. Jednak Jest, są to kremy łagodzące i nawilżające do cery normalnej, mieszanej. Nie wiem, czy ukoją, czy ukoją suchą skórę, która ma no, większe potrzeby nawilżania niż skóra normalna czy mieszana. Ja mam na przykład mieszaną. I stwierdziłam, że mam nawilżający podkład, do tego mam nawilżający krem i do tego jeszcze stosuję codziennie filtry, więc ta buzia mi się może niemiłosiernie błyszczeć. Dlatego też, jak zobaczyłam bibułki matujące z Sephory, to stwierdziłam, że to będzie idealna dla mnie opcja, bo zawsze chciałam je spróbować, ale trochę mnie odstraszała cena, bo za pięćdziesiąt sztuk cena, za pięćdziesiąt sztuk cena wynosiła trzydzieści złotych, więc stwierdziłam, że no trochę, wiecie, pięćdziesiąt jakichś takich papierków, no to bez sensu, tak? Ale jak teraz właśnie są w promocji za dziewięć złotych, więc stwierdziłam, że idealna opcja, żeby je, żeby je po prostu wypróbować. Tak, tutaj taka książeczka, standardowe bibułki, tylko one są z pudrem, tak się tutaj ładnie je wyciąga. I pomimo tego, że są z pudrem, ten puder w ogóle jest niewidoczny na, na twarzy. Ja teraz nie wiem w sumie po co ja sobie matuję, bo robiłam makijaż godzinę temu, więc podejrzewam, że na tej bibułce za bardzo, za dużo nie będzie, ale naprawdę, jeżeli ja, ja nie noszę sam pudru, bo i tak nie mam nigdy czasu tam pójść do łazienki sobie przypudrować twarz, więc po prostu wyciągam taką bibułkę, przykładam sobie i naprawdę bardzo dobrze sobie radzi, nawet jeżeli sebum zbierze się po całym dniu. I w związku z tym, że tak, stwierdziłam, ok, mam produkt do demakijażu, mam krem na dzień, jeżeli będę miała skórę suchą i mam krem pod oczy, ale co jeśli czasami są takie dni, albo właśnie jak na, używam nawilżającego podkładu, a nie kremu tonującego, który jest matujący, no to wtedy jeżeli używam nawilżającego podkładu i nałożę jeszcze ten krem nawilżający, który naprawdę mocno nawilża, ta skóra może się błyszczeć. Stwierdziłam więc, że skoro i tak nie mam żadnego kremu, bo to jest w tym momencie mój jedyny krem na dzień i jeszcze mam jeden krem na noc, więc ogólnie, że tak powiem, no biednie u mnie w kosmetyczce ostatnio, to stwierdziłam, że kupię sobie jakiś świetny krem matujący i wreszcie zajmę się moimi ogromnymi porami, z którymi, jak wiecie, mam duży problem. Stwierdziłam więc, że y, spróbuję y, kremu, który, który, wielu, który u wielu osób zadziałał, który u wielu osób się sprawdził i jest to krem Avène Cleanance. Ja niestety nie kupiłam go na promocji, bo kosztował aż osiemdziesiąt, aż pięćdziesiąt osiem złotych. Ale yy, biorąc pod uwagę, jak mało go trzeba, to nie jest aż taki duży wydatek. Jest to czterdzieści mililitrów, jest to krem do skóry tłustej, ale też wrażliwej, czyli on tej skóry nie uwrażliwia, nie przesusza. I powiem Wam, fenomenalnie matuje. Ja wczoraj yy, nałożyłam rano ten krem i dopiero wieczorem musiałam zmatowić sobie buzię, co normalnie by było po prostu nie do przyjęcia. Normalnie po trzech czterech godzinach by mi się tak twarz świeciła, żebym tego nie ogarnęła. On ma taką leciutką konsystencję i to jest dosłownie tyle, ile potrzebujemy na całą twarz i szyję. Yy, bardzo szybko się wchłania, on ma w, konsy- w konsystencji takiego leciutkiego żelu. Yy, I jeżeli chodzi o funkcję matowania, spisuje się bardzo dobrze. Tutaj jeszcze producent yy, pisze, że Ma skoncentrowany wyciąg z pestek dyni i dlatego, który powoduje regulację wydzieła, wydzielania łoju i ściąga pory. Zobaczymy, oczywiście ja go używam dopiero od kilku dni, więc na razie, na razie nie będę się wypowiadać, ale oczywiście na pewno za miesiąc dam Wam znać, jak on się spisuje. W każdym razie, jeżeli moja cera jest tłusta, wymaga matu i nakładam na nią nawilżający podkład, używam kremu Cleanance na dzień. A jeżeli nakładam tylko krem tonujący, który ma, jest taki trochę matujący, ale nie aż tak bardzo nawilżający, to z, ze spokojem mogę nałożyć ten krem. I tyle, to są całe moje zakupy, które w ostatnim czasie, że tak powiem, poczyniłam. Kupiłam sobie jeszcze mm, jeden produkt, ale to o nim opowiem Wam o nim później. Na pewno będzie o nim osobna recenzja, bo po prostu zakochałam się, po prostu szok. Jak widzicie, promocje w Sephorze są naprawdę ogromne. Jest tam przecenione dużo więcej produktów niż ja Wam teraz mówię. Na przykład są zestawy Rexaline, czyli krem do twarzy i krem pod oczy z kwasem hialuronowym. Zestaw jest przeceniony aż o dwieście złotych. Do tego naprawdę jest pełno kosmetyków Shiseido czy Estée Lauder. Do tego są cienie dwójki, czwórki i cienie pojedyncze z Guerlain. Do tego są pryzmy Guerlain, meteoryty. Więc jeżeli jesteście fankami tych firm, które wymieniłam, naprawdę um, pójdźcie sobie zobaczyć. To oczywiście nic nie kosztuje, możecie tylko tyle, tyle tylko, że na przykład stracicie pół godziny, tak? Ale okazje są naprawdę genialnie, także jeżeli jesteście zainteresowane, przejrzyjcie sobie ten link, który Wam podam na dole i co, tyle. Ja teraz śmigam do mojego pana promotora po wpisy, a potem jadę do domku, także super, super się cieszę i na pewno zobaczymy się znowu za kilka dni. Całuję Was gorąco, buziaczki, pa pa!